Nie ma co zwlekać z planowanymi zabiegami ortopedycznymi. Zbytnia opieszałość w tym temacie może się odbić na zdrowiu pacjenta, mówi dr Jarosław Dawiskiba i dodaje, że w KCM Clinic jest bezpiecznie.
W mojej ocenie jest bezpiecznie, jest dużo bezpieczniej niż w warunkach hospitalizacji kilkudniowej, ponieważ większość naszych zabiegów odbywa się w trybie jednodniowym, czyli pacjent przychodzi przygotowany do zabiegu i w tym samym dniu jest operowany i wychodzi do domu.
Wykonujemy wszystkie testy, które są potrzebne do wykonania takiego zabiegu. Ponadto zachowujemy wszystkie standardy wytyczne przez NFZ.
Warto dodać, że KCM Clinic otrzymało certyfikat bezpieczeństwa. Spora część zabiegów finansowana jest przez NFZ.
Chodzi o artroskopię, endoprotezy, cieśń kanału nadgarstka, drobna chirurgia ręki, także wszystko, artroskopię kolana, artroskopię barku. Przy czym na NFZ można zrobić artroskopię, drobne zabiegi w obrębie ręki, czyli cieśń kanału nadgarstka, palce zatrzaskujące.
Artroskopia stawu kolanowego jest zabiegiem małoinwazyjnym.
Tak, dwie dziureczki w stawie kolanowym, wprowadzamy kamerę, przez drugi otwór wprowadzamy narzędzia i to, co jest uszkodzone, naprawiamy.
Jednak zabieg na sali operacyjnej jest ostatecznością.
Są to uszkodzenia najczęściej mechaniczne, wymagają zaopatrzenia chirurgicznego, czyli nie można ich leczyć w inny sposób poprzez rehabilitację i iniekcje, tabletki nic nie dają, to wtedy kwalifikujemy pacjenta do takiego zabiegu endoskopowego.
Zabiegi ortopedyczne to nie jedyne wykonywane na kasę chorych.
W ramach funduszu wykonujemy zabiegi ortopedyczne, laryngologiczne, urologiczne i okulistyczne.
W KCM Clinic najważniejszy jest pacjent. Już od samego wejścia dba się o jego bezpieczeństwo i przede wszystkim zdrowie. Wszelkie informacje dotyczące zabiegów realizowanych na kasę chorych można otrzymać telefonicznie.